Cześć, z tej strony Prevelix. Dzisiaj omówimy grę pod tytułem Gedonia. Za kilka miesięcy planowo ukaże się jej kontynuacja, co czyni ten moment idealnym, by przypomnieć sobie pierwszą część. Gra została stworzona przez studio Kazakow Oleg i zadebiutowała na Steamie 14 października 2022 roku, czyli no już ponad 2 lata temu. To gra RPG z otwartym światem, który oferuje główną fabułę oraz masę misji pobocznych. Rozgrywka pozwala graczowi na swobodny wybór stylu walki, od łucznika przez wojownika aż po maga, z możliwością mieszania tych specjalizacji. Większość misji pobocznych posiada różne zakończenia, a sposób ich rozwiązywania zależy wyłącznie od gracza. Na początku gry tworzymy własną postać, wybierając spośród kilku dostępnych opcji personalizacji. Następnie ustalamy podstawowe cechy, takie jak siła czy charyzma. To bardzo ważny wybór, który znacząco wpływa na styl rozgrywki. Przykładowo, siła umożliwia korzystanie z ciężkich pancerzy i broni, a charyzma pozwala na rekrutację większej liczby towarzyszy oraz odblokowuje dodatkowe opcje dialogowe. Liczba punktów jest ograniczona, więc nie da się zainwestować we wszystko. W miarę zdobywania poziomu zyskujemy punkty umiejętności, które można inwestować w różne dziedziny. System magii wyróżnia się tym, że nie trzeba się uczyć osobnych zaklęć, takich jak kula ognia czy lodowy pocisk. Zamiast tego uczymy się całych kategorii, np. ognia czy wody. Po opanowaniu podstawowego czaru, jego efekt zależy od aktywnego elementu. I to się odnosi do magii żywiołów. Mamy jeszcze magię krwi oraz parę innych. Poza umiejętnościami bojowymi dostępne są także związane z alchemią, gotowaniem czy zaklinaniem. Ekwipunek posiada ograniczoną liczbę miejsc, ale można zwiększyć jego pojemność za pomocą przedmiotu, no takiego jak plecak. Umiejętności i przedmioty można przypisać do paska szybkiego wyboru, co usprawnia rozgrywkę. Otwarty świat Gedonii jest podzielony na strefy, zależne od poziomu przeciwników. Choć nie ma żadnych blokad w podróżowaniu, wyprawa w tereny wysokopoziomowe na początku gry może być zgubna. Mapa jest przejrzysta, choć czasami brakuje dokładności, a granice między strefami bywają niejasne. Mimo to spełnia swoje zadanie. Świat gry jest dosyć duży i oferuje wiele aktywności. Poza głównymi i pobocznymi zadaniami mamy zagadki, czasowe wyzwania czy miejsca dostępne dopiero po spełnieniu określonych warunków. W niektórych lokalizacjach można zakupić działkę, na której zbudujemy dom. Budynek można udekorować, a także wyposażyć w obiekty rzemieślnicze, np. do kowalstwa czy alchemii. Dom świetnie sprawdza się także jako miejsce do przechowywania przedmiotów zdobytych podczas eksploracji.
Misje poboczne w Gedonii są jednym z jej najmocniejszych stron. Często wymagają podejmowania decyzji i oferują różne zakończenia, nierzadko z zaskakującymi rezultatami. Przykładowo, w jednej z misji otrzymujemy dwa zatrute jabłka i musimy zdecydować, co z nimi zrobić. Opis misji dosłownie brzmi: znajdź sposób, żeby wykorzystać te jabłka. I musimy zdecydować, co z nimi zrobić. W moim przypadku podarowanie jednego ogrodniczce doprowadziło do zniszczenia jej upraw. W efekcie rzuciła się na mnie, co ostatecznie pozbawiło mnie jednego z kupców w grze. Czy innym razem musiałem rozstrzygnąć spór pomiędzy mieszkańcami a magiem. Dzięki odpowiedniemu poziomowi charyzmy mogłem przekonać jedną ze stron. Jednakże, jako że nie szedłem za bardzo w charyzmę, oznaczało, że mam albo zostać neutralnym, albo opowiedzieć się którejś ze stron, co w moim przypadku doprowadziło, że obydwie strony zginęły. A dokładniej rzecz ujmując, opowiedziałem się po stronie maga, jednakże mieszkańcy bardzo szybko się z nim uporali i następnie się na mnie rzucili. Gra oferuje także różnorodne frakcje, takie jak wojownicy, magowie, bandyci czy nekromanci. Przynależność do jednej z nich wpływa na dostępne misje oraz reputację. Wysoki poziom reputacji u danej frakcji odblokowuje specjalne bonusy, np. lepsze przedmioty, które możemy zakupić u specjalnych kupców. Warto jednak pamiętać, że wybór frakcji blokuje dostęp do innych, a dokładniej wybór, powiedzmy, dobrej frakcji, jak na przykład magowie czy wojownicy, blokuje nam potem dostęp do wyborów tak zwanych złych frakcji, jak na przykład bandyci czy nekromanci. To nie tak, że wybieramy tylko jedną frakcję i potem już nie możemy każdej innej. Pod względem technicznym gra działa płynnie, a grafika ma swój urok. Niemniej jednak zdarzają się bugi, od zaklinowania postaci w pomieszczeniu po zawiśnięcie w powietrzu. W moim przypadku też podczas jednej z misji cutscenka miała mnie przenieść do nowej lokacji, ale postać została w punkcie początkowym, no i musiałem tam się z buta po prostu udać. Choć bywa to irytujące, takie problemy nie są za częste i nie wpływają znacząco na ogólne wrażenia. Choć też to jest kwestia dyskusyjna. Zależy dla kogo. Cena gry na Steam wynosi obecnie około 68 zł, ale podczas promocji można ją kupić za mniej niż 40. Mi się udało parę miesięcy temu za 30 chyba 7 zł, coś koło tego. Gra oferuje długie godziny zabawy, a pełne jej odkrycie wymaga co najmniej trzech podejść różnymi frakcjami, a dokładnie trzech rodzajami frakcjami. Powiedzmy, że dobre frakcje, złe frakcje, neutralne frakcje. Oczywiście bardzo w uproszczeniu. Gedonia to świetny oldschoolowy RPG z dużą swobodą rozgrywki. Imponujące jest to, że gra została stworzona w całości przez jedną osobę. W pewnym sensie przypomina taką, jednoosobową wersję WoWa z przymrużeniem oka.
Fanom tytułów takich jak Skyrim, no to Gedonia mi się wydaje, że może się spodobać. Moja ocena, i powiem tak, początkowo to było około 7,5, jednakże po skończeniu wątku fabularnego troszeczkę spadła do 7, gdyż koniec, no mnie osobiście dosyć rozczarował. Jednakże nie chcę za bardzo spoilować. Największym plusem mi się wydaje, że to jest dowolność w realizacji questów, tych pobocznych, gdyż no, powtórzę się, główny wątek nie należy do najlepszych. Wydaje mi się, że to jest takie też, jak wcześniej wspomniałem w Skyrimie, że główny wątek nie był filarem tej gry, tylko właśnie wszystkie inne poboczne aktywności. I tutaj mi się wydaje bardzo dużo podobieństwo względem tych gier. A jeżeli chodzi o największy minus, pomijając oczywiście też zakończenie tej fabuły, to można sobie utrudnić grę, zanim się ją zacznie. Mianowicie na samym początku wybierając nasze pierwsze podstawowe umiejętności, siłę, charyzmę, inteligencję i zręczność, no możemy sobie zablokować w pewnym momencie lepsze przedmioty, na przykład idąc łucznikiem i damy sobie wszystko w zręczność i zostaje nam po jednym punkciku, damy sobie, strzelam w siłę 1, w charyzmę 1 i nie damy nic w inteligencję, to jeden z wysokopoziomowych łuków wymaga jeden punkt inteligencji. No i przez to już nie możemy zdobyć tego wyższego łuku, tego powiedzmy, że najlepszego, jednego z najlepszych, co może w pewnym momencie sprawić nam problem z progresją, pokonywaniem mocniejszych przeciwników. Ale pomijając to, naprawdę polecam tą gierkę. Za niedługo ma być dwójka, obserwuję ją. Na pewno w nią zagram, jednakże nie wiem, raczej nie zaraz po premierze, poczekam jakiś czas, nie wiem, czy to będzie tydzień, miesiąc, 2 miesiące, pół roku. Jednakże na pewno warto zwrócić uwagę na tą grę. Także to byłoby tyle z mojej strony. Dzięki za uwagę. Cześć.